Enemy over here.
Nie.
I downed an enemy.
Aaaa!
Downed another.
Dobrze, za ścianą, ale ten Octane był miły. Za ścianę przyszedł, żeby mógł killseta zrobić. Tryb litości.
Tossing thermite.
Round one. Leader appointed. Healing up.
Target here.
Eyes are open though.
Healing.
You fucking bitch.
Taking fire.
Frag out. I downed an enemy.
We're too spread out. There's numbers, you know.
I'm taking shots. Reloading.
Chłop do mnie laserem pruje.
Recharging my shields.
Reloading. Recharging shields.
No to Octane. To się nie dziwię.
I have eyes on the enemy.
Getting shot at.
Dawaj do oktagonu! A, kurwa, ha. Ha! Podniósł moją klatę! O, free upgrade. Widzieliście to? Ale łatwo. Ale leczy nie musiałem. Nie będzie się cyberpunka? Ja pogram trochę. Choćbym z godzinkę pograł, półtorej godzinki, będziesz się cieszyć? Kurde, ja pogram z godzinkę. Bo chciałbym grać w cyberpunka, żeby być tak na bieżąco z grą, nie? Ale też chcę grać w Apexa. Bo jak się nie gra, się nie odświeża, to jest ciężko.
You are coming home.
Down. Enemy taken out.
Look out! Enemy here. Firing.
Maciura.
Need to reach.
Wow. Useless Arcstar, ale go rzuciłem.
Throwing arc star.
Tu musiał uciec. Hemloczkiem? Ja rankietach bym abuzował Hemlocka.
Taking fire.
Znaczy ja nawet w sumie nie abuzowałem na rankedach Hemlocka, jakby tak się uprzeć.
Recharging my shields.
Sobie nie przypominam.
Reloading.
Nie wiem, czy kończyć teraz, ale co ty chcesz kończyć? Nie ma co pić, Rafi.
Enemy kill.
Tyle ci powiem, nie ma co pić.
Reloading.
Getting shot. Grenade out. Reloading. That was
To jest słabe.
just using a Phoenix kit.
A moje oko! No i kurwa.
Jump drive activated.
10 seconds.
My shield.
Reloading.
Co ty w ogóle tworzysz?
Enemy down.
Time's up. Grenade!
He?
Whole squad's down. Need to recharge my shields.
Come on, I still need you. Enemy right here.
Reloading.
Attention. Delivering care package. Fire! Enemy down. Shooting at me. Damn it, that hurt. I'm down.
Reloading. Reloading. I downed an enemy.
Ta cenica była spocona, ale śmierdzi od niej. Cześć, Bandzia.
Reloading.
Enemy here.
Jebie.
Last 1 second.
Czekaj, muszę się wyleczyć. I have backpack.
Healing. Eyes are open though. This won't hurt. Hold on.
Normalnie bym nie dał rady w strefie podnieść, bo to jest trzecia strefa.
Hold on, I need to heal.
Ale ja idę polutować jeszcze. Zostawiam sobie złotą i leczyć. O, nejdzik, pyk nejdzik. Pyk drugi nejdzik. Chciałem krypto, chciałem mu taką, wiecie, niespodziankę zrobić.
Killed an enemy.
Looks like you know how to handle
Frag out. Need to recharge.
Prawie padłem, te. Cześć, Damper. Zdjęcie na czat? Ta, możesz tego.
We took out the whole squad. They're shooting at me.
Patching myself up.
Ja miałem taką sytuację, że ktoś chciał wysłać zdjęcie z pulpitu, z jego dysku na czat, więc mi się to od razu z tym kojarzyło, żeby nie było. Ale zależy jakie zdjęcie, i zależy co.
Thermite grenade out. Contact.
Marking our surroundings.
Enemy, I'm taking shots.
So bad.
Frag grenade set.
Frag out. Recharging my shields. Reloading.
Reloading.
No, ta końcóweczka mi nie siadła. W ogóle tak cały czas jak chcę zrobić slajd, to w miejscu zostaje. Denerwuje mnie to.
You are the Apex champion.
O, jest winek, PogChamp! O! Ile? 23? Ty prawie 4 kadepsa. Kurde bele. Zabrakło. Widzicie? Ja bym się tej Watsonicy dał wyleczyć, albo bym tego krypto od razu pruł. Jakbym pruł od razu krypto, miałbym 4K. Kurde, widzicie? I po co to było? Dobra, idę po rogala. Nielegalny watch time. W pewnym stopniu legalny. Bo jak nie zostawiasz samego czatu, to mi pomagasz, bo leci... Wica mam więcej.
Round 1. Beginning ring countdown.
A jak ktoś raz ogląda, raz nie ogląda. Poza tym gibkiem na 1v1 to chłopów bijesz jak dzieciaczku, wiesz, o co chodzi?
New kill leader appointed.
Generalnie jak grasz gibim, to powinieneś grać takiego supporta, ale grasz też engage robisz. Ty robisz kole, kiedy puszować, kiedy nie puszować. Bo to jak użyjesz bańkę, bańka to jest taki reset. Albo masz na fighta bańkę, albo masz na reset. To nie? I ktoś dostaje noka, ktoś potrzebuje łyknąć Feniksa, jest ciężko, rzucasz bańkę. Dlatego to jest ważny spell. I twoja pasywka jest OP. Abuzuj ją. Siema, Czaja.
Gotta hop up here. Hammer point.
So bad.
New kill leader appointed.
Zajebisty, dziękuję, Czaja.
Care package being.
Daj, wchodź, gościu. Kurwa, bratka!
We should def check out that care package. New kill leader.
Nie, no dobra, to ja biegnę, ja wam autko zostawię i biegniemy.
I'm out of here.
Top ten. Kurde, prawie że strakowany. Grumpy Raccoon. Ulala.
Rapido, rapido!
A!
Check out mi amigo, the new kill leader. They're shooting at me. Reloading.
Beginning ring countdown.
Ej, nie użyłem mojego ulta jeszcze widzowie dzisiaj. Gibim. Ile około dziennie, na przykład wczoraj nic nie grałem. Ale średnio jeśli chodzi o streamki, jak gram w Apexa to streamuję, czyli od 6, od 5 do 8 godzin. Ostatnio mniej trochę streamuję, bo zajmuję się pokojem.
Level 4.
Imagine.
Bro, the definition of a participation trophy will be given to me at the end of this game.
Dude, you're fucking nuts. Are you hacking or some shit?
Ha, nah. No, I'm not hacking. I'm streaming live right now. Może wejdą.
Dude, how are you so fucking fast?
You can slide every 2.5 second.
Both of us. What's going on?
Tu się pyta, jak jestem taki szybki. Widzicie? Slajdy, widzowie. Slajdy. Sportowy gibek. Idziemy do nich, ile kilo już mi zeszło na gibim. To. Milo sprankował.
Opening fire.
Dobra, idę oro im robić, bo mnie zdenerwowali. I od kiedy ci zacina streamka? Uuu.
Airstrike.
Jak stała pod ścianą.
Enemy spotted.
Hodor! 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 Trzymaj drzwi, gościu!
Spotted me. I'm taking shots. Opening fire.
I anulowałem.
Void running. Need to recharge my shields.
Warning.
Nie! A! A! Żyję.
Well, GG.
Ja dawał, Sadek.
Biggest carry in fucking history, dude.
Winner decided.
Ready for this?
GG, dude. GG. Well played. Fajny meczyk był.
What the fuck?
Oh my god, bro.
Ha!
I participated in that game.
GG. Ale zaśmiali na głos. Ej, ja idę po kanapki zobaczyć, ok? Rogal, tu kanapki.